Witam serdecznie na wojnie, bijemy się sojusze Menace to Sobriety i tutaj mamy same przykpinki praktycznie z, z U K albo z U S A. E, no jest też jakaś Argentyna, Irlandia. I tak to się kręci i jajka. Myśleliśmy, że ten, tą wojnę jak, jakoś wygramy, w sumie prawie że bez problemu, ale staje się to, co z G, z G trzy W, czyli prowadziliśmy prawie całą wojnę, a teraz brakuje nam do przeciwnika dwieście siedemdziesiąt punktów. Mamy pięćdziesiąt siedem ataków, oni mają czterdzieści dwa. No i w teorii, w teorii powinniśmy to wygrać, aczkolwiek, y, atakujemy jak atakujemy, jedynki, zera, e, <clears throat> jest jak jest i, i, i mamy problem po prostu z tym resetem, więc kolejnego resetu już na sto procent nie zrobimy. E, będziemy musieli się po prostu skupić na jakichś tych słabszych celach do zbicia. U nas Gipcia jeszcze się trzyma na placu boju, nie chcą jej bić. Mm, no i trzymajcie kciuki, żeby mi dobrze poszło. Teraz oddam w sumie chyba tylko trzy ataki. Spróbuję ściągnąć te dwie Bernadette, ale one są bardzo trudne do pokonania, bo są w, w mega mocnej obstawie i z prowokacją startową, więc granie z Lokim, e, tutaj będzie niesamowicie trudne, bo trzeba trzy tury. E, nawet jak uzbieramy sześć klocków, to i tak musimy tą jedną turę zaczekać. A wiadomo, że, e, tanki na szybkiej wojnie odpalają się praktycznie po dwóch turach, więc nie wiem, jak to mi się uda zagrać, ale będę chciał tak, tak zbić. No i do tego będę chciał zbić, e, no tego może nie, trochę się dziwię, że, że nikt go tutaj nie bije, bo nie jest jakimś mocarzem. E, no ale będę chciał zbić tego, który jest już zaczęty. Też miałem na niego fajny pomysł, ale Diao wszystko komplikuje. Więc zobaczymy, zobaczymy jak to tutaj pójdzie w tym ataku. No nic, zaczniemy sobie od chyba tego gościa. Odpaliłem, e, atak i zaraz zobaczymy, znaczy zaraz wam powiem, dlaczego taki skład wybrałem. Wiadomo, Złotousta jest mega kontrą na lekarzy, Xiamara jest mega kontrą na Grima. Gazela jest w stanie mnie ochronić przed oślepieniem mm, i negatywnymi sta-, statusami od Theodosiusa. Natomiast Galapago, y, może ściągać miniony od Diao, nie na Diao oraz na, na tym Teo. Demilun zawsze trafia, dlatego nie będzie kłopotu, kiedy mm, zostanę oślepiony, a nie będę miał, y, tej gazeli. Teraz pytanie. No mam jeden ruch zielony.
Eee, I go zrobię. Bo właśnie, może przyjść zielony z dołu. I teraz tak. Xiamara jest dobrą kontrą na Grima. Pod warunkiem, że on odpali i narzucę te jego efekty. A ich nie narzuciłem. Eee, znaczy narzuciłem, ale tylko na dwie karty, bo kreskówki odparły i Teo w sumie odbił z, z klasy. Nie wiem w sumie czemu odbił. Eee, I teraz tak, no <clears throat> plansza wyschła. Byłoby mega super, gdyby ten Grim odpalił. Znaczy no mega super, znaczy mega super to nie wiem, bo zaraz w sumie... Okej, udało się go zabić. Podbiję sobie atak zanim poginę. Bo może tak się zdarzyć, że, że ta Justice przywali w Demiluna za dwa trzysta. No nie, dwa trzysta nie, ale, ale wysoko. Yy, będę chciał jeszcze raz tą gazelę odpalić, bo Teodosius też dosyć mocno bije i właśnie jestem na jakimś tam pograniczu życia. Dobra, no i lecimy z drugą, z drugą rundą. Tylko będę chciał tutaj tą stronę jakby kontrować. Znaczy kontrować, zabijać po prostu. Bo na tych czasach już yy, Wika kreskówkowa nie jest jakimś dużym problemem. Szczególnie jak się ma takie karty jak Złotousta. No i ten atak jest wygrany. <clears throat> Oślepienie nie wejdzie, mam taniec. I to są kończące trzy zielone klocki. O kurczę, przeżyli twardziele. Ale nie na długo.
Okej, tutaj mam bardzo dużo kontr, bo mam, znaczy kontr, <laughs> kart, które mnie zabezpieczają przed yy, Bernadette. Jest to Odil, jest to yy, Fon, jest to Loki, jest to Liksiu i jest to Loki. Wszyscy tak naprawdę oprócz bestii zwojów mogą mnie uratować. Tylko tak jak mówię, tutaj jest Forces. Dlaczego taki skład? Fon jest w stanie narzucić swój taniec na taniec od Sludgesa. Eee, tu kurczę, jest tutaj bestia zwoju, więc ja tutaj chyba muszę wziąć kartę z garnizonu i kartą z garnizonu, która by to zagrała, musiałby być Shimmer, który niekoniecznie jest tutaj najlepszą opcją z tego względu, że yy, no chyba nie ma tutaj fioletów oprócz tego Forsysa, no ale potrzebuję mieć kartę z, z garnizonu, więc spróbujmy w ten oto sposób. Trzymajcie kciuki, tutaj naprawdę potrzebuję najlepiej sześciu fioletowych na start. Wtedy powinno się to udać. Zamykam oczy. I jak? Okej, no coś jest. Ale więcej jest. Hm. No nie no, raczej nic tutaj nie będzie dobrego. Okej. Jest praktycznie wszystko dobre. Mm. Tylko teraz tak. Taki ruch. I wiecie co? Bo ja mam pewien teraz problem. Bo nie wiem jednej rzeczy. Czy jak skopiuję teraz Lokim kartę, która tańczy, to ja skopiuję ten taniec na siebie, czy, czy ja skopiuję tego speca? To będzie ryzykowne i to będzie może nauka dla nas wszystkich, ale zróbmy to. Czy oni się zmienią w obrazy? Jak furiacki kopiujecie, to wtedy... Aha, dobra, jak nie mogłem zmienić w obrazy, bo przecież mają tego... Eee... Nie mogę zmienić obrazy, bo mają ode mnie ten taniec cały. Tak samo ich teraz nie mogę wyciszyć. I teraz pytanie, czy oni stracą manę? Czy tylko... Tylko ich uderzę chyba, ale dobra. To aż tak nie przeszkadza, bo mam jeszcze taniec od Odil. Dobra. Yy. Zróbmy tak. Zróbmy tak.
Nie będę Lokiego używał, bo jest ten cały taniec i wpierw bym musiał nadpisać moim tańcem. Dobra, to się uda. Jedna baba mniej. Aczkolwiek tak, Liksiu z Fonem się trochę gryzą i miałem przez moment tam, wiecie, widzieliście kłopot. Ech. Ile trwa ten taniec? Dwie tury. Zróbmy więc tak. <clears throat> Okej, to już jest wygrana. Dobra, znowu mam tutaj dwie strzelby tylko. Mam tutaj, yy, znaczy trzy, trzy kont-, dwie, dwóch atakujących i trzy kontry, czyli mam Mikiego, mam, znaczy mam skórkę od Pophita, mam Gazelę, mam Mikiego, Odette, yy, ale nie mam nic na Forsysa, nie mam nic na Zugę. Yy, I teraz pytanie, czy to się uda? Nie mam nic tak naprawdę też na wzrosty Grima. Więc tutaj naprawdę liczę na sześć niebieskich. Nie wiem, może zamiast pieprzonego płomienia powinienem wziąć jakiegoś Dispela. Ale jakiego? T, albo nie, zamiast, dobra, zamiast Pophita biorę Timusa. Nie mają ci przeciwnicy Nautic, e, więc to nie powinno być jakimś wielkim problemem, że ja akurat zużyję sowę. E, no i tutaj już będzie gorzej. Nie ma, nie mam tych niebieskich w ogóle. <clears throat> One są kluczowe. Mam za to czerwony diament, który nic mi nie daje. No ale pójdę w niego. Z jednego powodu. Odpalę go teraz. Nie, jak go odpalę, to pójdzie taka kaskada, że to jest niesamowite, że baba odpala od razu. Tu się składają zielone, potem fiolety, potem coś tam, ale pff, no nie mam wyjścia. To jest atak z tych przegranych, niestety. Hm.
Niestety, jeśli nie masz sześciu na start w kolorze, który potrzebujesz, to nic się tutaj nie ugra. No ale dobra, no może przyjdą jeszcze niebieskie jakieś. Musiałyby przyjść teraz niebieskie bez kaskad. No i jest po walce. No, dzięki. Mnich może jeszcze odeprzeć atak. No i odparł, tylko co to dało? Nic. Nic to nie dało. To już jest po walce. Jedynie co mogę zrobić, to uciec przed Grimem, żeby ich nie wyleczył. Także plan był dobry, wykonanie trochę słabsze. Dobra, muszę uciekać. Ojejku. No nic, no spróbuję go jeszcze raz uderzyć, ale nie wiem, czy jeszcze mam kontrę. Moja jedyna kontra, jaką jeszcze mam, to taka, że uderzę po prostu z pełną siłą niebieskimi. Jeśli będę miał sześć niebieskich i diabeł wykradnie Forsysa, to jestem w stanie to ugrać. Ryzykowny plan, ale lepszego nie mam. A muszę zaraz wychodzić i jeśli nie ściągnę tej Bernadette, to może sojusz mieć problem i ją ściągnąć. Ok, mam sześć i z... A, nie mogę zacząć od tamtego ruchu, który myślałem. No właśnie, i to jest to, że mogą się jakieś niepotrzebne komba tworzyć, których oczywiście nie chcemy. I teraz tak, czy ja mam bezpieczny ruch? Mam jeden ruch, który... Wiecie co? Ja spróbuję go zabić po prostu, bo, bo mam jeden ruch, który może mi stworzyć kolejny ruch, a ja wolę chyba po prostu wyciszyć tą babę, niż ryzykować to, że pojawi się... Bo chciałem, miałem ten ruch. I właśnie, mogła powstać taka kaskada, która by przyniosła mi przegraną. Teraz nie mówię, że jest wygrana, ale powiedzmy, że gdzieś tam mam jeszcze kilka rund, żeby te niebieskie ostatnie znaleźć. No i już się skończyły te rundy. Także znów będzie przegrana, niestety.
Brak dispela zrobił swoje. No tak, ona maluje na ile tur? Na cztery? Nie, na pięć. To ja nie jestem w stanie grać po pięciu rund, żeby nie odpalić karty. No ale spróbujmy. Jedna tura. No nie, no tak jest plansza ułożona, że ja muszę iść w to combo, które odpali znowu Bernadette. Mam jeden, jedyny ruch, który odpala combo. Drugi ruch. Nie no, nie ma szans. Jezus, jak ja nienawidzę tej Bernadette. I znowu ta sama wojna co kiedyś, że cztery ataki w Bernadette i, w, i łącznie pięć punktów. Ta karta jest posrana, naprawdę. Ostatni atak, już naprawdę ostatni atak, bo muszę zaraz jechać. Yy. I tak naprawdę znowu nie mam nic na Milady, bo liczę, że będę miał po prostu kloce na te, te czerwone klocki i załatwię sprawę bardzo szybko. I to jest to. Mamy problem z tym wykręceniem resetu. Odbijamy się. Dobra, idę w to combo. Diało na tym trybie może odpalać. Nie jest to jakiś wielki kłopot. No, taka plansza na, na tej yy, <clears throat> no, na tej yy, Bernadette dałaby mi załadowane karty, ale i tak to by nic nie dało, bo jak widzimy, Diało zdążyła odpalić po tym pierwszym już ruchu. I teraz pytanie, za milion punktów, czy Grim mnie oślepi? Jeśli nie, to raczej to wygram. Aż się prosi, aż się prosi, żeby iść z... Aha, ja się pozabijałem w tej kontrze. Mimo że miałem y, mnóstwo minionów. No okej.
Hmm. Mam teraz do wyboru albo stracić kilka czerwonych klocków. Dobra, robię tak. Jest ten kontratak okrutny, który może mnie zabić. Ale ja mogę zabić Diało i Tamlina. Jezus. Czy wy widzicie, widzicie, ile ta Elba w ogóle bije z tego kontrataku? Skończyły mi się wszystkie moje karty bijące. I teraz wyścig z czasem. Grim z Zugę kontra Grim. Ale myślę, że powinienem to ugrać. Przez trzy potwory raczej się nie przedostanie. Hmm. I teraz pytanie, czy iść? Pójdę tak. Chcę nałożyć jeszcze jednego potwora, zanim... No dobra, już nie ma takiej potrzeby. Ale Elba mnie tutaj mocno zszokowała. Nie spodziewałem się takiego oporu. Został mi jeden atak, ale ja niestety muszę go zostawić już na później. Sytuacja jest napięta jak plandeka na żuku. Mamy po tyle samo punktów praktycznie, po tyle samo e, ataków. Tak, mamy tyle samo punktów. Mamy ataków osiemnaście i mamy ataków piętnaście, więc delikatna przewaga. Tylko że oni są już w trakcie, więc to jest tak, że oni jakby już ten atak mają stracony, ale punkty jeszcze nie przyznane. I został mi taki skład samych lekarzy. Zaatakuję sobie tego. Jest, jest dużo za niego punktów. Dobra. Myślę, że to powinno się udać. Mnóstwo świetnych kart nie użyłem. I teraz tak. Tutaj jest Zugę. Ja nie mam nic na Zugę na miniony, ale mam tutaj okropnie wielkie leczenie. Mam Fungusa, mam Ciemnopierza i myślę, że to powinno mi wystarczyć. Do tego mam Ludwika, który powinien te na siebie przyjmować z P C. I yy, nie mam nic na Heteferes, która mnie może oślepić. Na pewno mnie oślepi.
Ale za to mam duże wzrosty do ataku, suszę do ataku i mam wzrost od ciemnopierza, więc tutaj myślę, że ciemnopierz, który i tak, jak nawet jak będzie oślepiony, to i tak będzie bił, to, to jakby mm, powi-, powinien y, zniszczyć tego defa. Ok, oczywiście mam startową prowokację, więc jakby pierwsze ataki mogę sobie spokojnie wyprowadzać na totalnych kombosach. No i ok, i mamy to, czego się spodziewałem. Pierwsze złożenia. Pyk, pyk, pyk. I co? Może zaczniemy od suszy. To jest bardzo prosty atak. To taką taktyką, jak ja tutaj mam przyjętą, nie da się po prostu tego przegrać. I trochę żałuję, że, że ogólnie mm, ja w ogóle nie skorzystałem jakby z moich prowokacji startowych. Mam grillkę, która nie zagrała, mam sporo fajnych kart, ale jakby przez to, że nie miał kto zbijać Bernadette, to straciłem mm, karty w głupi sposób. Okej, no ona tutaj się regeneruje to życie, ale ja mam wzrosty co chwilę, więc tutaj nie ma żadnego najmniejszego kłopotu. Na Mariol też jest fajne, fajnie grać jakimiś piechurami, popkitami i innymi takimi kartami, bo on oczyszcza i przez to detonują się te wszystkie efekty. Okej, jasne. Leczenie mają mega fajne. Zugę też mega fajnie gdzieś tam broni całą sytuację, bo te miniony mają sporo życia. Ale no nie oszukujmy się, kiedy ja mam od ciemnopierza już siedemset dwadzieścia wzrostów, to to jest naprawdę kwestia sekund, kiedy to wygram, szczególnie, że oni nie mogą absolutnie nic zrobić, bo otrzymują sporo minusów do ataku. Także takie ataki są mega przyjemne. Dlaczego go zaatakowałem? No właśnie z tego powodu, że i tak już kolejnego resetu nie wykręcimy, a dzięki temu, że go biję, to są po prostu pewne punkty, bo na nim też były odbitki. Już nawet nie będę patrzył kto, dlaczego i tak dalej, ale no tego defa się bije właśnie w taki dokładnie sposób.
Ten szturm mi poszedł gorzej, ale gdzieś tam się w pierwszej dziesiątce dalej załapałem. No i teraz po prostu trzymam kciuki za sojuszników. siedemnaście ataków do trzynastu. No i tyle z mojej strony za godzinę podsumowanie. Udało się wygrać, mimo że była nerwówka do samego końca, gdzieś tam też zaczęliśmy się pod koniec odbijać, ale na szczęście przeciwnik również zaliczył odbitki. No i wygrywamy o, o te sto pięćdziesiąt cztery punkty, czyli tak naprawdę trzy ataki. My słabo zagraliśmy końcówkę, przeciwnik zagrał jeszcze słabiej, ale naprawdę do samego końca nie wiadomo było, która ekipa wygra, także fajnie było ich tutaj spotkać, ataki do zera. Pierwszy raz się z nimi biliśmy, wcześniej nawet nie widziałem, że jakiś polski inny sojusz się z nimi mierzył, także nie wiem jak skąd tam wypłynęli. Jeśli chodzi o najlepszych atakujących, to w pierwszej dziesiątce mamy Pola, Krzysia, Maximusa, Krysa, Matiego i mnie, a u przeciwnika mamy kogoś z kompletem i reszta tak jak widać. Druga dziesiątka trochę dla przeciwnika, ale gdzieś tam też się przewijamy. U nas trochę zmian, trochę osób doszło, więc możecie tutaj widzieć jakieś nowe niki. Ale jakby dwadzieścia tych pięć osób zawsze jest tych samych. Sebek odszedł, nawet nie patrzyłem, jak mu te ataki poszły, czy dobrze, czy źle, o co tam chodziło, czy po prostu szuka sobie innego miejsca na, na ziemi. I ciężko mi się tutaj coś wypowiedzieć. Jak coś, to mamy jedno wolne miejsce, tylko już naprawdę z jakimś tam zapleczem wojennym, a przynajmniej z głową, żeby po prostu wiedzieć, dlaczego na Nautikę bierzemy Sowę czy Barda, dlaczego na Diao nie bierzemy leczenia turowego czy, czy jakiejś prowokacji i tak dalej. Dlaczego na Grima warto wziąć Fungusa albo Xiamarę. Po prostu tak, jakaś podstawowa wiedza. Wiadomo, teraz ciężko jest skontrować pięć kart w defie przeciwnika, ale zawsze trzeba brać karty takie, żeby przynajmniej skontrować środek i flanki. Zobaczmy jeszcze nagrody. Dzięki za rękawice, idzie zima. Także cenny nabytek. Jeśli chodzi o skrzynkę wojenną, trzynaście na dwadzieścia pięć, gdyby ktoś był zainteresowany, jak jest teraz postęp. No i to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.